Zapraszam Państwa na kurs zatytułowany Mapa Poziomów Świadomości. Jest to swoisty przegląd wiedzy z zakresu rozwoju świadomości, czy też z zakresu rozwoju duchowego, jeśli ta nazwa jest komuś z Państwa bliższa. Tematem przewodnim tego kursu jest mapa poziomów świadomości opisana przez doktora Davida Hawkinsa. Ważnym jej uzupełnieniem jest mapa poziomów świadomości ego przedstawiona przez psychoterapeutkę Jolantę Toporowicz. Mapa poziomów świadomości ego jest swego rodzaju praktyczną nakładką na mapę poziomów świadomości Davida Hawkinsa. Pokazuje w praktyczny sposób, jak poziom naszej świadomości determinuje sposób naszego postrzegania rzeczywistości, naszego postrzegania świata, siebie, innych ludzi, naszych relacji z innymi ludźmi, naszych oczekiwań, naszych przekonań, naszych postaw. Pokazuje też, jak w praktyczny sposób przekłada to się na życie. Można by powiedzieć, że w związku z tym zadać pytanie, czym to się różni od mapy poziomów świadomości Davida Hawkinsa, ano tym, że te przedziały, które pokazuje mapa poziomów świadomości ego, pokazują ten zakres naszego potencjału, w którym funkcjonujemy w o wiele bardziej praktyczny sposób. Zachęcam do wysłuchania tego kursu, żebyście Państwo zrozumieli, o co chodzi. Oprócz tych dwóch zasadniczych tematów poruszam także, odnoszę się także do takich zagadnień jak wibracja, jak wymiar 3D, 4D, 5D, ścieżka serca, ścieżka umysłu, czy ważny temat dekonstruowania, demontowania ego. Ten kurs nie jest duchowym nauczaniem. Ja nie jestem duchowym nauczycielem, ani duchowym przewodnikiem, ani też duchowym coachem. Ja po prostu dzielę się z Państwem swoim doświadczeniem ze swojego miejsca na mapie poziomów świadomości, swoim doświadczeniem we wzrastaniu, swoim doświadczeniem we własnej osobistej transformacji, swoim własnym rozumieniem mapy świadomości Davida Hawkinsa. Oczywiście staram się jak najwierniej przekazać te idee bez ich zniekształcania, ale jest to oczywiście nieuniknione, że każdy z nas przetwarza każdą wiedzę przez swoją własną osobistą perspektywę.
Ten kurs nie jest obietnicą łatwej i szybkiej zmiany. Nie będę tutaj obiecywać nikomu, że łatwo i szybko dostaniemy się do wymiaru bezwarunkowej miłości bez żadnego wysiłku. Przeciwnie, pokazuję na wagę naszej własnej odpowiedzialności za nasz rozwój, za rozwój naszej świadomości, za nasz osobisty rozwój duchowy. Z mojej perspektywy wydaje mi się, że kluczem do rozumienia rozwoju świadomości jest postawa pokory do własnego potencjału, do własnych możliwości, własnych ograniczeń. Uczciwe zmierzenie się z tym potencjałem i przyjęcie go, zaakceptowanie i ruszenie z tego miejsca, tej mapy, w którym jesteśmy. A wtedy każda zmiana jest tak samo satysfakcjonująca, jak ta w innym punkcie mapy. Zachęcam gorąco, żeby podążać swoją własną ścieżką, nie naśladując nikogo, nie tworząc sobie różnych wyobrażeń co do tego, jak ten rozwój powinien wyglądać. Zachęcam do tego, żeby przyjąć postawę pokory, żeby zaakceptować swój realny potencjał i w realny sposób podejść do duchowego wzrastania. Zapraszam Państwa do tego kursu z taką prośbą, żebyście pamiętali cały czas, że dzielę się z Wami swoją własną perspektywą, żebyście przyjęli z tego kursu to, co jest Wam bliskie, odrzucili to, czego nie akceptujecie, z czym się nie zgadzacie. I bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby podążać swoją własną, unikalną, niepowtarzalną ścieżką odzyskiwania własnej mocy.